Dlaczego wy oglądacie streamy? Dlaczego ja oglądam streamy? W moim przypadku konkretnie, że to jest coś takiego, po pierwsze, ja uwielbiam zawsze mieć coś w tle włączonego. Jak gram na moim głównym monitorze w jakąś gierkę, w tle sobie leci stream, czasem jak jest coś jakiegoś ciekawszego albo do pogadania, gdzie ja chcę się wypowiedzieć z ciekawości albo usłyszeć jakąś opinię kogoś na jakiś temat, to sobie stabuję do czatu, napiszę i tak dalej. To jest pierwszy typ mojego oglądania streamów. Oglądania, to jest bardziej takie partycypowanie pasywne, że słucham bardziej, jak radyjko w tle. A druga sprawa to to, co mówiłem też parę razy, ja jak byłem gówniarzem, często grałem z kumplami przy jednym komputerze, albo z kuzynami przy jednym komputerze i siedzę i oglądam, jak oni grają, czekając na moją turę teoretycznie, powiedzmy, albo coś takiego. Zawsze jakiś kuzyn albo kumpel potrafił coś ciekawie zrobić w jakiejś grze i sobie oglądałem z ciekawości, lubiłem patrzeć, jak ktoś gra. To są dwa moje typy, czemu ja oglądam streamy. O Jezu. Ale wiem, że też ludzie są niektórzy, którzy po prostu szukają jakoś tak ludzi. Wiem, że nie każdy ogląda z tego samego powodu co ja. Ja tak typowo rozrywkowo, raczej neutralnie bym powiedział, do tego podchodzę. Są też streamy typu, nie wiem, takie pato streamy, nie? Już nie będę konkretnych kanałów wymieniać, ani tych z przeszłości znanych, ani tych aktualnie znanych, gdzie ludzie, mam wrażenie, że czasem oglądają, nie wiem czy na pewno, nie słyszałem, nie gadałem z nimi nigdy, ale mam wrażenie, że oglądają tylko po to, żeby zobaczyć, jak ktoś z siebie robi jak największego debila i to w taki bardzo często dość poniżający sposób sobie z siebie robią debili. Być może to komuś wpływa na samopoczucie własne, że o, może i jestem debilem, ale ten koleś jest jeszcze kurwa głupszy i to jest takie, no, dziwne. Ale co kto lubi, ja nie wnikam, to się sprzedaje, więc ewidentnie ma dużo odbiorców. I jakie są jeszcze powody? To mnie ciekawi. Wiadomo, że są też powiedzmy, wydaje mi się, że streamerzy gamingowi, bo głównie o gamingu ja będę myślał, bo ja tylko takie oglądam streamy, raczej nie oglądam IRL i tak dalej. Często się ogląda właśnie tak jak mówiłem, tak jak kiedyś kumpel oglądałem, jak grał, są też tacy ludzie pojebani, którzy są w chuj dobrzy w jakąś grę i oglądasz tylko po to, żeby zobaczyć, jak to popierdolony, chory profesjonalista robi, nie? Tak jak się kiedyś chodziło do nie wiem, do Shrouda na streama postrzelać, znaczy popatrzeć, jak on strzela, bo był pojebanie dobry. Nie mamy takiego dość dosłownego odpowiednika, bym powiedział, w polskim internecie, no ale powiedzmy Izako, który jest znany z CS-a. Nie jest jakimś mega przechujem, ale miał te najwyższe rangi, grał w jakichś tam drużynach, miał swoją drużynę, więc powiedzmy też jakiś tam wysoki poziom reprezentował. Zakładam, że do niego też ludzie po jakieś takie bardziej konkretne rzeczy przychodzili. Teraz wiem, że już troszeczkę statusiował i dobrze się bawi po prostu na swoim streamku. No i takie tego typu rzeczy. Jakie są jeszcze inne powody? Ktoś reaguje na mnie, ja tak serio lubię oglądać wyzwania i ta ingerencja, integracja ze streamerem i widzami chyba jest fajna, prawda? Ja jako osoba streamerska <laughs> Jako streamer też lubię po prostu sobie pogadać z ludźmi, nie? Jak grałem. I tak jak mówiłem, tak jak grałem z kuzynami i z kumplami, jednocześnie sobie gadałem z nimi, nie? I to było takie back and forth po prostu. Wszyscy równi tak naprawdę. I tak też lubię, o Jezu, mojego streama prowadzić. Nie włączaj tego Battlefielda. Kurwa, Battlefielda włączyłem chyba niechcący. Klikałem <laughs> sobie na ekranie. Włączy się czy nie? Oby nie. Jak widzę debila, to pooglądam 5 minut, pośmieję się i tyle. Na dłuższą metę bez sensu. No właśnie ja pato streamów nie mogę oglądać i za każdym razem jak widzę, że to ma taką oglądalność, mam w głowie takie coś, że kurwa, jako ludzkość się staczamy, nie? Kurwa, no to BF6. Nie, nie włączyłem, zatrzymaj na Steamie i nie włączyło na szczęście. Ale zobaczymy, co tutaj Kostka przygotował, bo zakładam, że on zrobił jakiś research. Ja mówię dosłownie z tego, co ja widziałem i ja sam odczuwałem i ja sam praktykuję, że tak powiem, nie? A tu mam nadzieję, że powie mi coś, nie wiem, może policzył na palcach i kto, ile i dlaczego ogląda.
Przy okazji każdego mojego filmu, w którym zahaczałem o kwestię streamerów, pojawiały się
Poczekaj. Chyba jestem za stary, żeby zrozumieć fenomen tych streamerów. Dlaczego ludzie oglądają, co ktoś robi, zamiast samemu wyjść z domu. Kurwa, ile lat już słyszę ten argument. Jeszcze zanim jakieś oglądanie streamów było takie powszechne, że praktycznie każdy streamy ogląda. Właśnie okej, boomer. To było mówione, że są zawody esportowe. I zawsze byli ci starzy kurwa ludzie, mentalnie albo fizycznie i mentalnie, którzy mówili: po co oglądasz, jak oni grają w gry komputerowe zamiast samemu pograć? Ja nie rozumiem. No i najlepszym argumentem zawsze było, żeby to odbić, a ty jesteś starym pierdolonym dziadem, który z browarem w łapie i brzucholem wielkim siedzi przed telewizorem i ogląda mecz piłki nożnej. Czemu sam kurwa nie pójdziesz grać? I to jest dla mnie takie, no, dokładnie to, nie? <laughs> Czemu oglądasz piłkarzy zamiast samemu pokopać? Dokładnie tak. I to no, tak mi to brzmi. Z drugiej strony też były argumenty takie, że nie rozumiem, jak można to robić i tym gardzę. I najlepszym argumentem dla mnie jest, ja to mówiłem wielokrotnie, jeśli komukolwiek przyjemność sprawia na przykład oglądanie, jak farba pierdolona schnie na ścianie, to niech sobie to robi. On mi tym w ogóle nie szkodzi. Niech sobie siedzi, ogląda tą pierdoloną farbę na ścianie, jak ona schnie. Naprawdę, nikomu nie szkodzi tym, prawdopodobnie. <laughs> Nawet jeśli jest od tego uzależniony. Chuj ci do tego, czemu ludzie to lubią, nie? Bo to hobby gnoju, a nie gierki. A, widzisz. Zamiast samemu wyjść z domu i co tam się niby robi. Wyjaśni mi ktoś fenomen streamerów, znaczy z czego się bierze ich popularność, to coś ucięło, ale co wartościowego pewnie, co wartościowego przekazują oni w swoich transmisjach? To jest też dobre pytanie. Do niektórych streamerów się przychodzi po prostu posłuchać, nie? Niektórzy mają fajną wiedzę na różne tematy, przeróżne, ale też niektórzy streamerzy, którzy nie mają znaczy na jakiś konkretny temat wiedzy żadnej, wypowiadają swoje kwestie, a jako że mają dużą oglądalność, to ludzie biorą ich opinie jako takie stuprocentowe. I nie mówię tutaj o grach, tylko na przykład o polityce. <laughs> Mnie bardzo bawi, kiedy ktoś przychodzi do gamingowego jakiegoś streamera, gadają o polityce i ktoś z czatu do tego gościa, który zna się na gamingu, on się głównie zna na gamingu, bierze od niego <laughs> jakieś przykłady tego, jak powinna wyglądać polityka.
Bo wiadomo, każdy z nas jest politycznym kurwa specem i tak to właśnie działa. Słuchajcie wszystkich streamerów, bo oni dobrze zawsze mówią. Boże, co to za gówno te wszystkie streamy, serio, ktoś to ogląda całymi dniami.
Komentarzy ludzi, którzy pytali, dlaczego ktoś w ogóle to ogląda. Jaki jest sens w wielogodzinnym oglądaniu, jak ktoś inny gra w gry, przegląda internet, czy nawet czasami wychodzi z domu? Dlaczego
Znaczy niektóre streamy, ja przyznam też nie będę się starać nie rzucać żadnymi nikami ani kanałami. Niektóre streamy, jak patrzę, co niektórzy duzi, naprawdę duzi streamerzy robią, czy w Polsce, czy za granicą, chodzę na te streamy i tak patrzę, to się kurwa dosłownie nic nie dzieje przez cały dzień. Ani ta osoba nawet nie jest interesująca sama w sobie i nie rozumiem czasem, nie potrafię zrozumieć fenomenu. Czasem wiem, że bywa tak, że jeśli ktoś jest duży, to staje się coraz większy tylko dzięki temu, że jest już duży. <laughs> Jest znany z tego, że jest znany, nie? I jest ten efekt kuli śnieżnej, że rzeczywiście ta odkrywalność na wielu platformach streamingowych jest taka zamknięta. Im jesteś wyżej listy, tym większa szansa, że ktoś się kliknie i zostanie. I jeśli ktoś nie szuka jakiegoś bardzo pobudzającego kontentu i tylko rzeczywiście szuka jakiegoś tam szumu, żeby sobie w tle szumiało, gadało i coś tam pierdoliło, to bardzo często nawet nie scrolluje jednego ząbka w dół, tylko kliknie pierwsze lepsze i będzie sobie swoje robić przy kompie, nie?
tysiące, a ostatnio nawet dziesiątki tysięcy ludzi wspólnie ogląda, jak ktoś robi zazwyczaj kompletnie normalne rzeczy? To z pozoru proste pytanie ma wiele odpowiedzi. Ludzie oglądają streamy z kompletnie innych powodów. Nawet oglądają je w zupełnie inny sposób. Stąd nie da się odpowiedzieć na pytanie jednym zdaniem. Postanowiłem więc nagrać ten film. Przeczytałem przy tym dostępne w internecie badania na ten temat.
Dzień dobry, Zielux. O!
Popytałem ludzi oraz skorzystałem z własnych doświadczeń, aby jak najpełniej odpowiedzieć, dlaczego ludzie oglądają streamy.
Czyli zrobił research, zajebiście. Dzień dobry, dzień dobry, Zielux. IRL streamy, to jest ciekawe w ogóle, bo to się całkiem nieźle ogląda w wielu miejscach w internecie. I tam często jest jakiś, powiedzmy, event do zrobienia, nie? Że gdzieś tam ktoś idzie streamować jakiś event konkretny, ale są IRL-e, które polegają dosłownie na tym, że ktoś sobie chodzi po mieście i nie robi nic. I jestem ciekaw, z czego pochodzi ta chęć oglądania normalnych ludzi. I tak jak kiedyś mieliśmy, powiedzmy, jakieś tam reality showy, dalej są, nie? Reality show typu Big Brother i tak dalej. Może coś podobna potrzeba? Że oglądamy, jak ludzie po prostu żyją. Chcemy oglądać ludzkie Simsy. I tyle. Patrzeć, jak chodzą do kibla, Steam stream ze spania też są, nie? Only i nawet jest kategoria chyba na Twitchu. I'm only sleeping. <laughs> Więc kurwa.
Sponsorem filmu jest aplikacja do nauki języków obcych Speakly. Znajomość języków obcych, szczególnie angielskiego w obecnych czasach, to niesamowicie przydatna umiejętność. Sam w trakcie tworzenia tego filmu czytałem kilka prac, które były napisane w owym języku. Speakly pozwala ci na naukę aż 8 języków, a sama nauka jest całkiem przyjemna ze względu na możliwość wyboru sposobu, w jaki chcemy się uczyć. Możemy uczyć się układać zdania mówiąc do telefonu, ćwiczyć pisanie, ćwiczyć słuchanie, powtarzać słówka czy szlifować gramatykę.
Uczcie się języków.
Aplikacja nawet
Uczcie się języków, bo wtedy ja nie muszę, oglądając filmiki po angielsku z wami, włączać napisów i tłumaczenia po polsku. Wiadomo, jak to tłumaczenie na polski działa, nie? Na angielskich filmach. <laughs>
Poleca ci muzykę w języku, którego się uczysz, jako dodatkową pomoc. Aplikacja daje ci codzienne zadania, jednak definitywnie stawia przy tym na dowolność. Speakly twierdzi, że według ich badań aplikacja pozwala na pięciokrotnie szybszą naukę języków, co oznacza, że osiągnięcie płynnego mówienia zajmuje około 3 do 4 miesięcy codziennej nauki przez zaledwie 30 minut. Ze Speakly można korzystać zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i na stronie internetowej. A żeby zacząć uczyć się języków, wystarczy kliknąć w link w opisie.
Nie wierzę. Używaliście takich apek kiedyś? Wiem, że Uzyw używał do japońskiego, nie?
Zrobię użytkownicom wypróbować Speakly za darmo przez 7 dni.
Ale przy okazji się uczyłeś po prostu. I chodziłeś na lekcje rzeczywiście.
Zapewne widzieliście kiedyś w internecie komentarz kogoś, kto nie mógł zrozumieć, dlaczego ludzie oglądają, jak ktoś gra w gry, zamiast samemu zagrać. Zapewne widzieliście też odpowiedź do tego komentarza, dlaczego ludzie oglądają piłkę nożną zamiast samemu zagrać. Ja osobiście widziałem tą dyskusję kilkadziesiąt razy.
Proszę bardzo.
Ta odpowiedź po części ma sens, jednak nie w pełni. Oglądanie piłki nożnej jest trafnym odniesieniem tylko do oglądania meczy sportowych czy streamerów profesjonalnych graczy. Oczywiście istnieje duża rzesza osób, którzy oglądają głównie graczy na najwyższym poziomie. Niegdyś praktycznie wszyscy najpopularniejsi streamerzy byli prograczami, a ludzie oglądali ich, aby się uczyć czy po prostu obserwować rozgrywkę na najwyższym poziomie. Oczywiście dalej najpopularniejsi gracze popularnych gier mają dużą oglądalność, szczególnie kiedy pojawia się nowa, szalenie popularna gra. Bycie dobrym graczem to dobry sposób na pierwszy zastrzyk popularności. Na dłuższą metę jednak, jeżeli chcesz utrzymać swoją pozycję, musisz dawać od siebie coś więcej. Być przy tym interesującym człowiekiem. Przykładowo streamer Ninja, który zdobył popularność przy okazji gry Fortnite, po spadku popularności tej gry stracił jakieś 90% publiczności. Za to streamer XQC, który zdobył początkową popularność, będąc pro zawodnikiem Overwatcha, po odejściu od tej gry stał się kilkukrotnie popularniejszy. Przez to, że zwyczajnie jest ciekawą osobą i nie ograniczał się już tylko do fanów Overwatcha, a trafiał do praktycznie każdego. Wracając jednak do oglądania gier. Najzwyczajniej w świecie wiele osób lubi konsumować gry w takiej formie. Było tak, od kiedy tylko technologia na to pozwalała. Wcześniej ludzie oglądali let's play na YouTubie. Te jednak obecnie zostały w dużej mierze wyparte właśnie przez streamy. Inni nie chcą wydawać pieniędzy na nowe gry, które potrafią kosztować ostatnimi czasy horrendalne sumy, co dla młodszych
A no tak. Oglądanie streamów z gier, które cię interesują, to jest po prostu, nie? Taka sztampa, bym powiedział, taki standard. Że wielu streamerów na przykład ma taką swoją niszę, którą sobie wybiera, albo jedną grę, albo tak jak na przykład ja sobie wybrałem, że głównie jakieś Soulsy, Souls-like'i tutaj się obracają przede wszystkim, cały ten mój kanał, ale ogólnie gry, które po prostu wiesz, że są fajne, ale nie jesteś pewien, czy chcesz kupić. I rzeczywiście zazwyczaj jak wchodzisz na YouTube'a po recenzję, możesz dostać recenzję, która nie do końca będzie taka, jaka gra jest realnie, szczególnie jakie wiemy, jakie są recenzje ostatnimi czasy.
Są kanały lepsze i gorsze recenzujące te gry. <clears throat> A jak wejdziesz do streamera, który na premierę gra w daną grę, zobaczysz bardzo często, też nie zawsze, <laughs> ale bardzo często zobaczysz prawdziwą reakcję na to, jak danej osobie ta gra się podoba, co jest fajne, co jest niefajne rzeczywiście. A my sobie siedzimy w Twitchowym podziemiu i jest fajnie, dokładnie tak. Dzień dobry ojciec, dzień dobry. Duolingo było super, musiałem 124 raz przetłumaczyć fajny prawnik i miły lekarz, to mi wyszło, że zasób kontentu jest jednak ograniczony i lepiej na kurs. Ja tak właśnie słyszałem, że Duolingo, właśnie Duolingo, tak to się nazywało. Słyszałem właśnie, że niby fajne jest tak dodatkowo, ale generalnie to nie jest nic jakiegoś fajnego, tak żeby się <laughs> rzeczywiście nauczyć. Więc ta apka, co on polecał, 3-4 miesiące, żeby nauczyć się płynnie mówić. To brzmi aż nierealnie, bym powiedział. Aż nierealnie, <laughs> że mówiąc. Może się dogadasz, że cześć, jestem Paweł, mam na pewno mniej niż 32 lata, broń Boże. Pewnie 10 mniej. I takie głupotki, ale żeby się dogadać tak jakoś dokładniej, to no. Ostatnio ten mały disclaimer. <coughs> Znaczy ten, off-top. <coughs> Spotkałem jakiegoś Hiszpana na PKP we Wrocku i ja do niego mówię, zahaczył mnie i widzę, że na pierwszy rzut oka widać było, że nie jest Polakiem. I pierwsze moje słowa, ściągnąłem słuchawki, do you speak English? A on tam, Español? A ja myślę, oho, o kurwa, <laughs> oho. <laughs> Pytam się, German, Español, polski, Español, kurwa. Ale jakoś gdzieś tam próbował dojść i w końcu mu po prostu na jego telefon, dał mi telefon swój do ręki z napisem, gdzie chce iść. Ja mu to wbiłem po prostu w mapki Google'a i mam nadzieję, że trafił tam, gdzie chciał. Ale no, tak a propos języków, po prostu mi się przypomniało. Ale jeszcze streamy, nie? Czasem, tak jak mówiłem, ja na przykład przychodzę do streamerów, z którymi się czuję tak kumpelsko, tak jak z kumplami czy z kuzynami za gówniarza. Ale jest jeszcze ta druga strona, nie? Są też te ludzie, którzy bardziej tego kontaktu ze streamerem szukają, nie? I tutaj wydaje mi się, że największym takim skupiskiem takich miejsc są takie baseniary. I tam już nie chodzi o takie typowe, chcę zobaczyć, jak kolega gra w grę komputerową, nie? Tu już jest taki wyższy poziom czegoś, co się dzieje w aktualnym społeczeństwie, w głowach niektórych młodych mężczyzn bardzo często, starych czasem też, to chyba jest jeszcze bardziej creepy, <laughs> tak mi się wydaje. Nie będę tego nazywać po imieniu, broń Boże, ale chyba każdy wie, o co mi chodzi, nie?
Ludzi jest sporym wydatkiem i zwyczajnie wolą obejrzeć interesującą ich grę, zwłaszcza kiedy streamer grający w nią jest charyzmatyczny. Często jednak ludzie wybierają streamerów bardziej stonowanych, aby ich osobowość nie zakłócała im rozgrywki.
Proszę. Mistrz motywacji.
Ludzie też oglądają streamy, aby znaleźć gry, w które oni potencjalnie chcieliby zagrać. Szczególnie tutaj przydaje się opcja interakcji ze streamerem, gdzie możesz zapytać go o interesujący ciebie szczegół w grze, czy zaczerpnąć opinii streamera na temat owej gry. Zwłaszcza jeżeli wiesz, że w przeszłości gry, które jemu się podobały, podobały się też tobie.
Tu Gucio jest pode mną, ja przepraszam, że zasłaniam.
Często streamerzy jak Gucio grają w niszowe gry, które są zwyczajnie kiepskie, a oglądanie, jak ktoś gra w słabą grę, jest zabawne w przeciwieństwie do grania w kiepską grę. Niektórzy streamerzy są też absolutnym przeciwieństwem pro graczy i grają w gry wyjątkowo słabo, co jest całkiem zabawne.
Gry jednak mimo wszystko
I ja też na przykład między innymi, jako że tak jak mówiłem, uwielbiam Soulsy i ja się tutaj wokół Soulsów obracam cały czas. Uwielbiam wchodzić na streamy ludzi, którzy grają pierwszy raz Soulsy. Widzieć, jak oni się męczą, jak się uczą i zwalczają te wszystkie przeciwności, kurwa, które są gdzieś po drodze, nie? Guci, Guci, siemanko, siemanko, Mruczek, dzień dobry. Gucia też lubię. Gucio to jest właśnie dobrym przykładem tego, że czasem się przychodzi dlatego do streamera, że nie dla konkretnej gry, ani dla niczego konkretnego, tylko dlatego, że on jest śmieszny. <laughs> I tyle. Jemu to wystarczy. On w cokolwiek by nie zagrał, choćby w sapera grał, to tam będzie śmiesznie na pewno.
są w obecnych czasach mniej znaczącym czynnikiem niż kilka lat temu. Obecnie wielu topowych streamerów na Twitchu, platformie stworzonej z myślą o streamowaniu gier, praktycznie w ogóle nie gra w gry. Streamer Kai Cenat, obecnie najpopularniejszy streamer na świecie, więcej czasu spędził śpiąc na streamie niż grając w jakąkolwiek grę. Jego content w dużej mierze opiera się na przeglądaniu internetu, rozmowach z czatem czy organizowaniu mini-eventów, przy okazji których zaprasza znane osobistości, zazwyczaj ze świata amerykańskiej muzyki.
To co mówiłem, nie? I'm only sleeping. <clears throat>
Oczywiście zagra czasem w jakąś grę, jednak nie jest to jego główny content. Jego popularność w pełni opiera się na tym, że jest interesującą osobą i żywiołowo reaguje na różne sytuacje. W Polsce również mamy przykłady topowych streamerów, którzy większość czasu spędzają nie grając w gry. Multi, obecnie najpopularniejszy polski streamer, który robi większe liczby na Twitchu niż ktokolwiek inny wcześniej, większość czasu na swoich streamach również nie gra w gry, a przegląda internet. Obecnie praktycznie cały czas najpopularniejszą kategorią na Twitchu są rozmowy, podczas której streamerzy najczęściej gadają z czatem czy przeglądają internet. Oglądanie, jak ktoś ogląda film, reaguje na muzykę czy nawet przegląda TikToka, brzmi dziwnie. Jednak jest to zwyczajnie dla ogromu ludzi ciekawsze niż robienie tego samemu. Nie dość, że podczas
To jest dosłownie tak samo, jakbyś właśnie z kolegą, jak dla mnie. Jakbyś z kumplem sobie siedział i gadał, siedzicie sobie na kanapie, oglądacie kurwa Power Rangersy za gówniarza, nie? I mówisz, ale ten czerwony zajebał temu, nie wiem. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie?
oglądania widzisz żywe reakcje streamera, to często dodaje on swoją opinię o filmie. Masz też reakcje ludzi na żywo w postaci czatu i zyskujesz też pozorne uczucie, że nie spędzasz tego czasu samotnie. Stąd filmy z reakcjami cieszą się aż tak dużą popularnością, często większą niż filmy, na które reagują streamerzy. Ostatnio coraz częściej na streamach organizowane są przeróżne eventy, jak popularna Bita Śmietanka, a patrząc na sukces, jaki odnosi i fakt, że w streamingu jest coraz więcej sponsorów, a za tym idzie pieniędzy, to wydaje się, że takich wydarzeń będzie tylko coraz więcej. Oglądanie takich rzeczy na żywo zamiast w formie filmu na YouTubie ma swój urok.
Czekamy na Antosie w tym roku.
Wszystko jest naturalne i nie wiesz, co się zaraz wydarzy. W dodatku przez czat możesz poczuć się, jakbyś był częścią tego widowiska, zamiast być tylko biernym widzem. Wielu streamerów też ostatnio po prostu
I to jest też powód, dla którego czasem masz ten sam content na YouTubie i ten sam content na Twitchu. Na przykład taki jak ja, tak jak teraz sobie gadamy na Twitchu, a później to wrzucę na YouTube'a. Ale to, że możesz właśnie pogadać ze mną. Jak ja coś pierdolnę głupiego, możesz powiedzieć, stary, pierdolisz, nie? Tu, tu, tu i tu się pomyliłeś. To i to powiedziałeś źle, tak naprawdę jest tak i tak. Ja wtedy mogę powiedzieć, ty, masz bana.
<laughs> Nie, tak nie powiem. Zazwyczaj przyznaję rację. Ja lubię się przyznawać do racji. Znaczy do racji tym bardziej. Do błędu. Wiem, że wiele osób ma z tym problem, ale no. To ty <laughs> jesteś prawdziwy.
Transmituje swoje codzienne życie, wychodzi z domu i streamuje z zewnątrz.
A na YouTubie tego nie masz. Na YouTubie już jest po fakcie.
Streamy IRL są coraz popularniejsze. Są też jednymi z najciekawszych pod względem tego, że są kompletnie nieprzewidywalne przez to, że są najczęściej oparte na wchodzeniu w interakcję z innymi, losowo spotkanymi ludźmi. Coraz wychodzi bardzo ciekawie, raz dziwnie, jednak to też ma swój
IRL streamy... Parę w życiu obejrzałem, ale wiecie, jaki mam problem? Że wiele IRL streamów jest też na siłę na content naciśniętych, nie? Że to nie jest dzień z życia danej osoby, tylko to jest rzeczywiście, że gdziekolwiek ta osoba jest, ona próbuje ze wszystkiego wokół siebie robić content. Czasem kosztem innych ludzi, Bogu kurwa winnych, przechodniów, nie wiem, kelnerów w restauracji, czegokolwiek. I to jest czasem w chuj złe, w chuj słabe. Niektórzy to zrobią po prostu w formie żartu, jest fajnie i tak dalej. I wszystkie strony się śmieją, każdy korzysta, ale czasem są takie streamy, że mam w głowie, ja pierdolę, czemu tego jeszcze policja nie dojebała? <laughs> Czemu tu nie ma żadnych czegoś? Nie wiem czego, ale coś tu jest czasem nie tak. Matka potwierdza, że jest prawdziwy. Oj, prawdziwy. Całe 50 centymetrów prawdziwości.
urok i w dużym stopniu streamy IRL przyczyniły się do rozwoju Twitcha, bo krótkie klipy z tych streamów na TikToku czy YouTubie generują ogromne wyświetlenia i przyciągają widzów
No, między innymi taki Franio. Skoro już jest akurat, to mogę jego nick powiedzieć. Zakładam, widziałem masę tego typu klipów, że gościu sobie siedzi w restauracji, dostaje donata, który jest specjalnie ustawiony, żeby leciał przez głośnik w telefonie czy w czymś tam, gdzie leci jakiś orgazm. No i jak jesteś w takim maczku, tam są dzieci, tam są pracownicy, robisz sobie z nich content, oni się czują nieswojo. To jest kurwa content dla spierdolin. Przepraszam, że to powiedziałem. Jeśli ktoś z was ma z tego fan, ja cringe'uję za każdym razem, jak to widzę, kurwa. Za każdym jebanym razem.
do oglądania Twitcha. Podsumowując ten punkt, Twitch jest obecnie platformą rozrywkową. Streamerzy bardziej niż kiedykolwiek starają się dostarczyć nam ciekawych treści, umilając nam czas. Ciekawe treści jednak to nie wszystko, bo oglądając streamera wchodzimy z nim w swego rodzaju relację, parasocjalną relację. To najdziwniejszy powód oglądania streamów, jednak jest też bardzo prawdziwy. Oglądając streamera przez
Ale, <clears throat> nie wiem, parasocjalne relacje mi się kojarzą właśnie z takimi bardziej dużymi streamerami, mi osobiście, nie? Bo jak ktoś jest wielkim streamerem, ma setki, tysiące ludzi na czacie, to ciężko się, nie wiem, po niku bardzo często spamiętać, nie? Tak strzelam przynajmniej, ja nie wiem, nie miałem <laughs> takiej sytuacji nigdy. Ale jak tutaj z nas przychodzi kilkunastu, kilkudziesięciu maksymalnie, to jest trochę inaczej, nie? Szczególnie, że no nie wiem, tak jak byliśmy ostatnio na koncercie, akurat był Uzyw, akurat był Rewanek, czy to jest parasocjalna relacja, czy już bardziej socjalna? Ja nie wiem. Nie wiem, jak to się w psychologii czy gdzieś tam liczy, Ale parę osób ze streama spotkałem. Z zmęczonym ojcem też byłem na drinku. Jak byłem w Gliwicach i pewnie jeszcze parę osób z czatu by się znalazło.
Wiele godzin, często regularnie, nawet codziennie, dosyć mocno przywiązujemy się do niego. I to dużo bardziej niż do jakiejkolwiek innej grupy influencerów. Z przykładowo youtuberami spędzamy maks kilkadziesiąt minut dziennie. Ze streamerami za to nie dość, że spędzamy dużo więcej czasu, to streamerzy są zwyczajnie bardziej autentyczni. YouTuberzy pokazują tylko to, co chcą ci pokazać. Bardzo łatwo wyciąć coś, co pokazuje cię w niekorzystnym świetle. W przypadku streamerów za to wszystko jest na żywo i bardzo ciężko udawać kogoś innego przez kilka godzin dziennie. A nawet jeżeli ktoś próbuje, to prędzej czy później jego prawdziwa twarz i tak się ukaże.
Oj tak. <clears throat>
W dodatku aspekt interakcji zbliża nas do streamera. Fakt, że możemy coś napisać na czacie, czy wysłać dotację i uzyskać odpowiedź, buduje w nas być może mylne, jednak poczucie więzi. I tak spędzając czas ze streamerem zaczynamy go lubić, dowiadujemy się o nim coraz więcej rzeczy i tworzymy z nim swego rodzaju relacje.
Ale jest też jeszcze hate watching, nie? <laughs> Ludzie, którzy przychodzą do streamera, którego kurwa nienawidzą, tylko po to, żeby na jego czacie narzekać. Ja takich ludzi porzekam, Coś, co, jakiego słowa szukam? Podziwiam. <laughs> Podziwiam. Podziwiam, kurwa, że ktoś swój własny wolny czas spędza na tym, żeby specjalnie iść w miejsce, gdzie się wkurwi. Ale z drugiej strony pewnie niektórzy powiedzą, że po co grasz te soulsowe challenge, tylko się wkurwiasz, nie? Ale ja mam z tego fan. <laughs> Ostatecznie jest z tego dużo fanu.
Można dyskutować, jak zdrowa jest relacja, w której ty zaczynasz kogoś lubić, interesujesz się nim, podczas gdy ty jesteś tylko jednym z tysiąca widzów. U niektórych ludzi takie relacje kończą się niezdrowo, wręcz obsesją, zwłaszcza kiedy taka osoba w pełni zastępuje swoje relacje relacjami parasocjalnymi. Są to jednak skrajne przypadki.
Ale to zazwyczaj te kobiety mają taki problem, nie? Streamerki kobiety. I zbyt wiele razy słyszałem o pojebach, którzy dosłownie stalkowali streamerki. To jest chore, kurwa. Nachodzić kogoś w realu, nie wiem, szukać, gdzie on mieszka i tak dalej. To jest takie... <clears throat> Proszę załatwić dla tego pana nakaz sądowy nie zbliżania się, <laughs> kurwa. No ale to, no, to chyba głównie kobiety mają z tym przejebane, nie? A za ci są pierdolnięci czasem. Tymczasem Remczek ruchający matki widzów. No właśnie, ale to matki, a nie was, nie? Więc... <laughs>
Większość widzów na Twitchu jest w miarę normalna. I takie relacje traktują jako dodatek, być może sposób na radzenie sobie z samotnością, kiedy akurat nie spędzają czasu ze znajomymi. W dobie przykładowo izolacji w 2020 streaming niesamowicie wystrzelił w popularności, a jak dowodzą badania, ludzie czują się o wiele mniej samotni, kiedy oglądają streamerów. Bo nie dość, że spędzają czas ze streamerem, wchodząc z nim w interakcję, to są jeszcze częścią czegoś większego, czyli społeczności streamera. Ważnym aspektem streamów, o którym zapewne wiele osób spoza tego środowiska nie myśli, to społeczność. Oglądając streamera nie oglądasz go sam, a towarzyszy ci każdy inny widz, czego łącznikiem jest czat. Jeżeli oglądasz streamera od dłuższego czasu, to zapewne kojarzysz co aktywniejszych ludzi z czatu.
Rozumiesz żarty, które ludzie spoza społeczności nie zrozumieją i znasz ogólnie panujący na streamie klimat.
Żwir.
Społeczność streamera jest zbieraniną osób o podobnych zainteresowaniach i humorze, więc jeżeli dobrze trafisz, to zwyczajnie łatwo się zżyć z ludźmi tak podobnymi do ciebie. Często streamerzy mają bardzo aktywne Discordy, które potrafią żyć własnym życiem niezależnie od twórcy. I znajdziemy tam ludzi, którzy przestali oglądać lub nawet nigdy szczególnie nie oglądali owego streamera, jednak aktywnie udzielają się na nim, bo lubią społeczność, która się wokół niego zebrała. Społeczność często organizuje się, aby tworzyć coś dla streamera. Przykładowo tworząc fanowskie gry, wysyłając do streamerów prezenty, czy w przypadku streamerów IRL organizując gry miejskie. Społeczność tworzy też humor na streamach, przez przeróbki czy dodając emotki związane ze streamerem. Często nawet community streamera jest dużo ciekawsze i zabawniejsze niż on sam. I tutaj najlepszym przykładem jest zagraniczny streamer Forsen. Forsen na swoich streamach często zdaje się być znudzony.
O Boże.
Zazwyczaj mało mówi, grając przy tym w gry na niskim poziomie. Jednak mimo to ma jedną z najbardziej oddanych społeczności na całym Twitchu,
Community Forsena, nie wiem, czy dalej tak jest, strzelam, że tak, ale Community Forsena jest uznawane za jedno z najbardziej rakowych w całym pierdolonym internecie. Ja pamiętam, jak Forsen grał w PUBG na przykład, on w ogóle w chuj lat już streamuje, nie? To nie dało się po prostu grać, bo tam w PUBG jest czat głosowy, który jest proximity chatem. Jeśli ktoś był koło niego, było na pełną pizdę, jakaś muzyka włączona, jakieś memy i tak dalej. Czy to dziwne, że go nie znam? Forsen był znany wiele lat temu, dużo lat temu, bo mówię, no wydaje mi się, że on z dobrych kurwa 10 lat albo jeszcze więcej streamuje, więc on miał swój taki moment, kiedy był naprawdę wysoko. Teraz raczej się o nim nie mówi, w polskim internecie nie słyszałem, żeby ktokolwiek o Forsenie mówił, ale na LSF-ie na przykład, takim subreddicie poświęconym klipom ogólnie światowym streamerów, czasem się pojawia wciąż. How Forsen triggered Dark Souls Community? O, ciekawe.
bo ogląda go około 10 tysięcy osób, nieważne co robi, a jego czat jest jednym z najbardziej aktywnych. Jego społeczność
Ale to jest tego typu czat, nie? Że widzicie, co tu się dzieje generalnie. To jest spam po prostu. Spam jak skurwysyn.
sama tworzy dla siebie rozrywkę poprzez właśnie niesamowicie aktywny czat, tworząc z nim przeróbki, wysyłając mu śmieszne dotacje lub po prostu wchodząc do jego gier, ganiając go w 50 osób, krzycząc przy tym głupoty do mikrofonu.
O. PUBG z Forsenem, no właśnie.
Na koniec warto też rozdzielić widzów na trzy kategorie, względem tego, jak oglądają streamy. Pierwsza to ci, którzy podczas oglądania piszą na czacie, co za tym idzie są aktywnymi członkami community. Mimo że stanowią zazwyczaj mniej niż 20%, to są najbardziej widoczną i wokalną grupą. Drudzy to ci, którzy
Ciekawe, że wyliczone, mniej niż 20% rzeczywiście czatuje.
oglądają, jednak nigdy nie piszą na czacie. Stanowią oni większość widzów, jednak nie mają potrzeby udzielania się na czacie i są biernymi widzami, którzy nie wchodzą najczęściej w ogóle w interakcję ze streamerem.
Lurkerzy.
Trzeci to ludzie, którzy oglądają streamy na drugim monitorze, kiedy pracują czy robią coś innego.
Oho.
Sam najczęściej podczas montowania filmów w
Ale to nie jest takie pół na pół tutaj. Ja bym w ogóle, dla mnie te dwie kategorie są bardzo ze sobą zbieżne. Ja się czuję jak lurker, kiedy na przykład coś robię na moim głównym monitorze, a sobie stream leci w tle. Bo no, z tym, że nie wiem, ja na przykład osobiście podchodzę pod każdą z tych kategorii, tylko zależy, gdzie jestem, co robię rzeczywiście przy kompie i tak dalej. Czasem jestem bardziej aktywny jako czatownik, czasem jestem bardziej lurkerem, po prostu siedzę i... Nie, rzadko. Jeśli już rzeczywiście aktywnie oglądam streama, to pewnie raczej też rozmawiam, więc może ta pierwsza i trzecia, jako tło. Wciąż gadam i gram w BF6 jednocześnie. No właśnie tak jak mówiłem, nie? Ja też tak właśnie bardzo często mam, że sobie gram. Jak chcę coś powiedzieć, po prostu robię szybkiego altaba. Zależy też, w co grałem, czy da się w ogóle w takiej grze zrobić altaba, czy jest czas. <clears throat> Na przykład w Night Trainie jest ciężko zrobić altaba i napiszę coś, pogadam, wytłumaczę, jeśli ktoś jakieś pytanie zada i tak dalej. Bardziej lurker.
Drugim monitorze, kiedy pracują czy robią coś innego. Sam najczęściej podczas montowania filmów w tle słucham jakiegoś streama. Mam nadzieję, że jak najlepiej wytłumaczyłem fenomen streamingu. Starałem się do tego podejść jak najrzetelniej, bo oglądanie streamów to jedna z form rozrywek, którą sam konsumuję i bardzo ją przy tym lubię. Być może jednak jest coś, co przeoczyłem. W takim wypadku zachęcam do pozostawienia komentarza, dlaczego ty oglądasz streamy.
Nie, już powiedziałem czemu, ale w sumie nie dowiedziałem się nic nowego. Wszystko było dla mnie logiczne. Miałem trochę nadzieję, że wjedzie bardziej na takie tematy właśnie, czemu ludzie oglądają patostreaming, czemu tutaj jakąś psychologię tu wjedzie, miałem nadzieję mocniej. Bo to było takie, to jest filmik, który możesz swojemu staremu puścić, jak on zapyta, czemu tyle siedzisz przy tych streamach, przy tych komputerowych debilach, którzy gadają, nie? To jest taki filmik. Ja miałem nadzieję, że troszeczkę głębiej w to wejdzie, szczerze mówiąc.